Rafal Zawierucha odbyl lot w aerodynamicznym, musiał pokonac lek. Rafal Zawierucha ma na swoim koncie rolę w filmie Quentina Tarantino Pewnego razu w Hollywood. To jak na razie największe osiągnięcie aktora. Kolejne filmy, w których zagrał Najmro. Kocha, kradnie, szanuje, Gierek, Niewidzialna wojna czy Gdzie diabel nie moze. Tam baby posle nie cieszyli się popularnością. Zaczęto wręcz mówić, że Zawierucha przynosi pecha kolejnym produkcjom. Teraz aktor zdecydował się na udział w reklamie. Aktor został twarzą kampanii jednego z kanałów filmowo-serialowych. Zawierucha wciela się w postacie symbolizujące promowane pasma filmowe i przeprowadza widzów przez wiosenną ramówkę kanalu. Udział w tej kampanii nie był dla niego łatwy. Dlaczego? Jedna z kreacji wymagała nie lada poświęcenia. Rafal Zawierucha otwarcie mówi, że ma lek wysokości, tymczasem wymagano od niego, by wziął udział w locie w tunelu aerodynamicznym. Argumentem, który pomógł aktorowi podjąć decyzję, był fakt, że w scenie towarzyszyć miał mu znany sportowiec. Chodziło o skoczka narciarskiego Piotra Zyle. To zadziałało. Zawierucha postanowił przełamać lek, bo chciał wystąpić z Zyla. Mimo to stres był duży. Nie było łatwo. To były ogromne emocje. Poczułem, co to znaczy walczyć o to, żeby zostać mistrzem. Piotrek wszedł od razu w tunel i zaczął latać. Dla mnie to było przełamanie kolejnych granic. Ponieważ mam lek wysokości, a jednak dałem radę. Bałem się takich lotów, ale poszedłem na żywioł i się udało. Myślę, że kolejnym razem pójdzie mi jeszcze lepiej. Jestem bardzo zadowolony. Rozmawialiśmy nawet z Piotrem. Że te ograniczenia są tylko w głowie, mówił Zawierucha w rozmowie z Super Expressem. Rafal Zawierucha urodził się 12 października 1986 roku w Krakowie. W 2012 roku ukończył studia aktorskie na Akademii Teatralnej w Warszawie. Występował w teatrach warszawskich, Współczesnym, Och Teatrze, Imka i Capitol, a także Teatrze Telewizji. Prowadził telewizyjny cykl Canal Plus Discovery Polska Filmowa. Zagrał m.in. w filmach Jack Strong, Bogowie, Wkręceni, Obywatel i Miasto 44. Znany jest również z serialu Przepis na życie czy Sila Wyższa. W 2012 roku za rolę w filmie Księstwo Andrzeja Barańskiego otrzymał nominację do Złotej Kaczki dla najlepszego aktora. Na łamach filmu tak pisał wtedy o nim krytyk Łukasz Maciejewski, ma w sobie jasność, wdzięk i entuzjazm wiecznego dziecka. Sympatia od pierwszego wejrzenia. 22 października 2022 roku Rafal Zawierucha wziął ślub z Beata Wisnicka.